Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w nowym miejscu Porsche Centrum Sopot. Zapraszam bardzo serdecznie. Działamy już tutaj od 1 lipca. Posiadamy pełen asortyment, czyli sprzedaż samochodów nowych, sprzedaż samochodów używanych, serwis. I zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie.
Jak widzicie, w Porsche Centrum Sopot wielkie zmiany, wielka rewolucja. To miejsce, w którym tu jesteśmy przy Alei Niepodległości 637, jest salonem tymczasowym. Możecie odwiedzać tutaj Porsche Centrum Sopot przez najbliższy rok, a potem przychodzi czas wielkiej zmiany, ale o niej Porsche Centrum Sopot na pewno opowie w swoim czasie, dlatego warto śledzić ich w social mediach.